Dzisiaj w Liceum w Sokółce spotykamy się na maratonie pisania listów zorganizowanym przez Amnesty International. Jest to akcja, która ma na celu pomóc więźniom sumienia, przetrzymywanym ludziom niesłusznie za swoje poglądy, przekonania. Bronimy tutaj wolności słowa, przede wszystkim wolności przekonania. Walczymy również o więźniów politycznych, którzy niesłusznie zostali uwięzieni, również zostali w ten sposób uwolnieni z więzień. Jest to akcja głównie skierowana do młodzieży tutaj licealnej, do młodzieży gimnazjalnej, ale również bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Sokółki, jak i również powiatu sokólskiego. Jesteśmy tutaj dzisiaj do godziny 18, także zapraszamy, aby wspomóc. To jest tylko 10 minut, a może komuś uratować życie. Mamy w tym roku 11 bohaterów. To są głównie ludzie ze Stanów Zjednoczonych, dziewczynka z albinizmem z Malawi, dwaj młodzi mężczyźni z Azerbejdżanu. Mamy panią z Kanady, która walczy o niewybudowanie tamy właśnie i niezalanie olbrzymich terenów tego miejsca, jak i również piszemy do Meksyku i do wielu, wielu innych państw. Możemy pisać w języku polskim, oczywiście naszym, ale również w języku angielskim. To już jest dowolność. Możemy pisać również według takiego schematu przygotowanego przez organizację, ale możemy również napisać ten list swoimi własnymi słowami, to co czujemy i co chcemy przekazać władzom.